Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj pokażę Wam, jak gram w grę Konie, którą zaraz sobie zainstaluję. I Wam pokażę, jak się ona nazywa i jaki jest jej obrazek. Więc poczekajcie. Chwilowo i zaraz do Was wracam. Okej, to jest właśnie ta gra. Chwilę ona będzie wyświetlona. Jak sobie co, to ona jest na tablet i na telefon, ale nie wiem, czy też jest na komputer. Możecie sobie sprawdzić, oczywiście, jak chcecie. Więc tak. Ją muszę sobie zainstalować. Jak zainstaluję, to do Was wracam po zainstalowaniu. A jeszcze jedną rzecz Wam chciałam powiedzieć. Pamiętacie, jak w filmiku o koniach, kiedy robię quiz o koniach, to, że miałam dokończyć ten quiz i powiedzieć, jakie będą wyniki. Nie zrobię tego, niestety, bo miałam jakieś problemy z internetem i nie mogłam tego Wam nagrać. Może kiedyś indziej będzie taki quiz, ale jeszcze nie wiem. Dobra, więc do Was już ostatecznie wracam, kiedy pobierze mi się ta gra. Dobrze, mi się to już zainstalowało, więc klikam otwórz. Tam możecie sobie wybrać po polsku. Właśnie podobny ten obrazek jest właśnie tam, jak będziecie pobierać. I tak wygląda, tak jak wchodzicie do gry. I tutaj na dole macie taki pasek, gdzie widzicie, jak mi się kliknęło na dole, taki niebieski. To właśnie to jest właśnie ten. Właśnie, że ile zostało Wam do otworzenia gry, potrzeba trochę cierpliwości. Pierwszy raz musicie kliknąć zaakceptować. 2A. Musicie kliknąć tak, bo zaczęliście pierwszy raz. Ja dlatego sobie zainstalowałam tę grę, dlatego żeby Wam pokazać, jak to od początku się robi i tak dalej. Nie wiem, czy mi wystarczy czasu na jak pokazać Wam tą grę. To właśnie jak mi nie wystarczy czasu, to Wam powiem, czy będzie druga część i tak dalej, i tak dalej. Więc poczekajcie, aż mi się włączy ta gra. Wracam do Was, kiedy mi się włączy ta gra. Dobrze, ja już swoją czekaj, przyciszę, bo jest głośno i muszę przyciszyć. Dobra, troszkę przyciszyłam. Więc tak. Ja już tą grę miałam pobraną na tablecie.
To jest właśnie moja ona. Znaczy miałam pobraną, ale inaczej ją ubierałam. Więc dajcie znaka, jak ubrać. Inaczej, na razie będziemy taką. O, bo mi się nie wyświetliło to, a zawsze się wyświetlało. I tak. I zaczynamy granie. Idziemy do boksu mojego konika. Albo możemy się tepnąć. Tak jak mój brat to nazywa. Że chodzi o to, że te strzałki też prowadzą do boksu naszego konia. Więc tak. Najpierw idziemy. O, tutaj się ten domek trzeba kliknąć. I to jest boks naszego konia. Poczekajcie. Chwilowo poczekajcie. Chwilowo poczekajcie. Przypomniało mi się, że ja tą grę mam na telefonie i najpierw musiałam iść do konia, a później już mogę kliknąć na ten boks, żeby szybciej dojść do konia. Więc poczekajcie, dojdę do konia i już idę. I już do was wracam. Sorka, ale nie pogramy sobie na razie w tą grę niestety, bo do niej potrzeba internetu. I ja mam jakieś problemy z internetem, jak jeszcze to udostępniam ten ekran, bo to jest też na internet i mam jakieś takie po prostu problemy z tym internetem, jak jeszcze gram do tego. Ale mam nadzieję, że jak samemu się będzie grało bez internetu, korzystania z innych internetu, to niestety nie będzie takich lagi, żeby po prostu nagrywać, ale może pogramy sobie w inną gierkę, która jest tutaj pobrana już. O, w taką grę gramy. Ona jest u mnie już od dawna pobrana, umiem w nią grać, ale tutaj trzeba pomysłowości, wiedzieć, jakie wyrazy utworzyć, tak? Więc jak nie dokończę do końca dzisiaj tego układania, to możecie w komentarzu mi napisać, co jeszcze z tych liter mi wychodzi, tak? Więc jak mi się włączy, to do was wracam. Okej, dobra, ja mam tyle wyrazów ułożonych, więc szukamy. Mamy tor, por, trop, pot i top. Z tych liter trzeba ułożyć. Ja mam poziom 69. Pieniążków growych mam 60. Więc jak jakiś wyraz znajdę, to wam pokażę.
A jak chcecie jakąś podpowiedź, to możecie za 50 pieniążków tych growych. Ja mam 60 pieniążków growych, więc jak będę potrzebować, to może to Wam powiem, kiedy wykorzystam te pieniążki growe do podpowiedzi. A tu mamy jeszcze reklamę, gdzie mamy za reklamę pieniążki growe. To nie są prawdziwe pieniążki, to są pieniążki growe, żeby wykorzystać na przykład do jakiejś podpowiedzi, tak? Dobrze, więc teraz już szukam. Ja wykorzystałam reklamę i niestety nic się nie dodało, bo miałam 60 i mam nadal 60, jak nawet kliknęłam tą reklamę, nie na waszych oczach. Puściłam kolejny raz reklamę i zobaczymy, co będzie, czy coś się stanie. Okej, obejrzałam drugi raz reklamę, tak jak już pokazałam na waszych oczach. I miałam 60 pieniążków i teraz mam 85. I teraz chcę wykorzystać podpowiedź, bo totalnie nie mam pomysłu. I mi, jak widzieliście, jak chciałam podpowiedź, to P pierwsza literka i dalej szukamy. Jak znajdę ten wyraz, to wam powiem. I jak pamiętacie, to wzięłam podpowiedź i w tej podpowiedzi mi wzięło P i wzięłam ro, dodałam i wyszło pro. Tam na górze macie wyraz pro. Więc szukam dalej. Tam, gdzie było pro, to teraz po O było i wzięłam, dodałam ur, bo było P jeszcze, więc wzięłam opór i jest właśnie opór. Szukam tylko dwóch wyrazów, ale będę musiała kończyć ten filmik na YouTubie już. I właśnie czas tego dobiegł końca. Jak macie z tych liter dwa wyrazy, których jeszcze nie wykorzystałam, to możecie mi podsunąć w komentarzu. Pa, pa!